Faworytem było i przegrało.
Brawo! Mówiłem? Czyli angielska brzydko, no.
Dzisiaj kto, kto strzeli bramkę, wygrywa mecz. No i to się stało. Moja drużyna strzeliła, wygrali żeśmy. Cieszyć się z tego należy.
Jak ocena, ocenia pan Czastary?
Wie pan co, oni na tyle są w komfortowej sytuacji, że nie muszą walczyć, znaczy no walczą, ale praktycznie o nic, bo ani awans im nie grozi, ani utrzymanie. To nie, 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 nie ciąży na nich taka presja. No my musimy łapać punkty wszędzie po prostu. Jesteśmy też, tak jak powiem, w trakcie budowania drużyny. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.